Świadkowie widzieli, jak groziłeś pięści. Trzymaj się z daleka od niego.
Spierdalaj.
To pierwsze i ostatnie ostrzeżenie, Wrex.
Powiedz to pięści. Zajebie chuja.
Chcesz, żebym cię aresztował?
Napieraj, prymus.
No, dalej. Spadaj stąd.
Tak, człowieku?
Próbuję dorwać Sarena. Barlawon powiedział, żeby z tobą pogadać.
Barlawon ma łeb na karku. Mamy ten sam cel, człowieku.
Oświeć mnie.
Mam ubić właściciela nory chory. Mówią na niego pięść. Ma przejebane.
Co takiego zrobił?
Zdradził handlarza cieni. Na cytadeli jest pewna akwarianka. Spierdala przed czymś. Chciała sprzedać informacje w zamian za schronienie, więc poszła do pięści. Ten obiecał jej zorganizować spotkanie z handlarzem cieni. Zamiast tego dał cynk Sarenowi.
Co Saren ma z tym wspólnego?
Kwarianka ma coś, co pozwala połączyć Sarena z getami. Saren zapłacił za nią pięści okrągłą sumkę.
Z tymi dowodami w ręku moglibyśmy dowieść, że Saren jest zdrajcą. Rada będzie musiała nas wysłuchać.
Możliwe, że Saren już ją ma.
Z tego, co się orientuję, pięść wciąż ją ma. Pewnie siedzą gdzieś w klubie. Pomóż mi zajebać pięść, a pluskwa będzie twoja.
Pora złożyć pięści wizytę.
A co z Garrusem, tym Turianinem? On też chce dorwać Sarena.
Mógłby się przydać.
Był tutaj przed chwilą. Powiedział, że chce sprawdzić jakiś trop czy coś. Chciał pogadać z lekarzem w medklinice.